Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nagrywam sobie Splix.io i niestety muszę mówić troszeczkę <laughs> ciszej w tym odcinku. Tutaj od razu sobie zabijemy. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Jest pierwsza w nocy, ja to nagrywam. Dokładnie jest pierwsza siedem. Macie w prawym dolnym rogu ekranu macie. Dzisiejszy cel to jest mieć, nie wiem, z 2000 chociaż byłoby git. Miałem generalnie taki problem przed chwilą, bo chciałem nagrać jakiś odcinek, nie? Nagrywałem i po minucie mi pisało, że mam za mało miejsca. W iPhone'ach jest takie coś, że jest takie coś jak iCloud. I w tym iCloud miałem ponad 6000 zdjęć, które kiedyś usunąłem i to mi zajmowało mega dużo miejsca w telefonie, że to jest po prostu tragedia. Zajmowało to mi 46 gigabajtów, a ja mam w telefonie 64 gigabajty. Po usunięciu tych wszystkich zdjęć mam teraz 16 gigabajtów w zużyciu. Więc 6000 zdjęć to było mnóstwo gigabajtów. No dobrze, a my w tym czasie mamy już prawie 1500 masy. No już mamy, już mamy. Nie wiem, czy to będzie jednorazowa gra, czy wielorazowa. No, z tego co wiem, to są reklamy, więc będę musiał ciąć. Nie lubię montować filmów, bo jak montuję filmy, to mi mega dużo czasu zajmuje i no. Ja to muszę mieć na jutro na 16 ten film. Jeszcze mam słabszy internet, może o tej pierwszej w nocy będzie lepszy ten internet, nie? Dobrze, a my się zbliżamy już do 2000 masy w Splix.io. Początkowo chciałem nagrać Among Us, ale Among Us mi nie wychodziło. <laughs> Star Stable już nie nagram, bo nie wiem, co robi w Star Stable. No generalnie no się nudny content się zapowiada. Dobra. Teraz trzeba patrzeć, żeby <laughs> żadnych wpadek nie było na dole, bo ostatnio używane aplikacje czy coś takiego. O, coś się nie wyostrzyło. Ale słaba jakość jest niestety, widzę. Widzę tu już od razu, że w tym wideo jest mega słaba jakość. No niestety musicie mieć tak. Bo ja się jeszcze nie nauczyłem dobrze nagrywać ekranu. Przepraszam was wszystkich, widzowie. 1500 już prawie masy. Przepraszam, moi widzowie, naprawdę. Ale te odcinki z PlayStation, jak nagrywałem na PlayStation, to nie było aż tak źle, jak nagrywam ekran komputera. Z ekranem komputera coś jest dziwnego, że to po prostu nie działa. Prawie 3000 masy już po tym pewnie będzie, nie? Mamy już 3000 masy. No to będzie więcej niż miałem planowane. Spróbuję dobić 10 tysięcy, bo wiecie, to będzie ładny <laughs> tytuł.
Bo w co byście kliknęli? Kliknęlibyście w film pod tytułem Mam 3000 masy w Splix.io, czy kliknęlibyście film pod tytułem Mam 10 tysięcy masy w Splix.io? Nie? Tak samo jak 12 tysięcy nie jest już tak fajne jak 10 tysięcy, nie? Czajcie, że ja to o pierwszej w nocy nagrywam. Nie lubię nagrywać tak późno filmów, bo ja mam sąsiadów. Ja się boję, że kogoś obudzę, bo ja się tak drę. Dobra, generalnie to film jest najważniejszy, daily trzeba utrzymać. No niestety widzę, że tutaj no... Szczególnie ta moja masa tutaj tak dziwnie wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy dopiero jednego killa. Nie, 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 nie. Nie, zabił nas, kurczę. No to widzimy się, jak już odnowię grę, bo pewnie teraz będzie reklama. Moi drodzy, już po... Coś się tu loda. Ej, moi drodzy. Ej, nie mogę strzałek używać. O co chodzi? Nie, zbugowana gra. Zawsze w tej grze jest coś zbugowanego, bo to nie są moje strzałki zbugowane, tylko ta gra jest zbugowana. Ja mam dobry komputer dosyć. Jak Minecraft nie laguje na komputerze, to jest <laughs> dobry komputer. Nie no, moi drodzy, no zginę na pewno. No, to jest niemożliwe, żeby ktoś mnie nie zabił, jak tak długo. Chyba że nagle się odbugują te strzałki. I w ogóle w odcinku z GTA powiedziałem, że na pewną ilość subskrypcji mogę wam rozdać GTA na PlayStation 3. Więc zdecydowałem, że na 100 subskrypcji wam to dam. No ja nie mogę nic używać, zobaczcie. Nic nie mogę, no już tak przez minutę lecę, czy nie wiem ile. No i co, no. I beznadzieja, nie? No jak to wygląda? Jestem na 10. miejscu, w ogóle tak mało osób gra. Ja zaraz całą mapę przelecę, no i co? Na granicy mapy się umiera, no zobaczcie, no. Zginął od granicy mapy, co to za śmierć w ogóle? Ale to nie przez mój komputer, bo mam dobry komputer, naprawdę mam dobry komputer i mi nie powinno w ogóle, nie? Dobra, mam nadzieję, że teraz się odbuguje. <laughs> Odcinek pewnie się będzie nazywał Zbugowane strzałki w Splix.io. <laughs> Nie no, żartuję. Pierwszy raz mi poszedł dobrze, no bo... Kurczę, no. W sumie pewnie wam się tak fajnie ogląda ten materiał. Fioletowy kolor był też zbugowany, bo... W sensie zbugowany, nie był zbugowany, tylko fioletowy kolor ten na początek to była zła jakość. Było tak strasznie nieprzyjemnie się na to patrzyło, nie? A w zielonym jest inaczej, w zielonym jest git. Może jakiś za ciemny kolor, albo jakiś po prostu interakcja na mój aparat wprowadza. Miałem po prostu taką sytuację dzisiaj, jak wam opowiadałem przed chwilą, że no w telefonie miałem za mało miejsca już, nie? Żeby nagrywać i okazało się, że ten iCloud jest taki dziwny, wiecie. Tam było mnóstwo filmików, które ja kiedyś nagrywałem, a finalnie ich nigdy nie wrzuciłem. Było mnóstwo takiego czegoś.
Dobra, tymczasem będzie trzeba ten film jakoś zmontować. Myślałem, że za pierwszym razem zrobię cały odcinek, żeby tak trwał, nie wiem, bo ja nie lubię takich krótkich odcinków, w sensie krótkie odcinki są git, ale jak się dużo w nich dzieje, a z odcinki z gier to 4 minuty to beznadzieja, nie? Poza tym co to za daily, gdzie 4-minutowy film rzucę. Bo ja chcę nagrywać takie filmy ponad 12 minut, nie? Żeby one nie trwały gównianego czasu, bo na starym kanale robiłem takie krótkie filmy, bo te krótkie filmy miały duży watch time i no wiecie. Moje filmy tutaj się ktoś nam wkrada, halo. O, ale go skradliśmy, ale go skradliśmy. 25 <laughs> masy mu zjedliśmy. Mamy już ponad 1500. On tu póki co robi takie coś. Dobra, nie będę go kradł, bo ja się boję zadzierać z kimś, bo jestem słaby w tą grę, nie ukrywam, nie będę tutaj ukrywać. Powiem wam, że kiedyś na informatyce grałem w tą grę. Tak, wiem, na informatyce się nie gra. Pani pozwoliła. To się na pani czepiajcie. Nie no, żartuję, pani była bardzo miła. Pani z mojej informatyki jest bardzo miła i pozwala nam grać czasami, jak zrobimy jakąś pracę. To jak w tą grę grałem, to przez przypadek dosłownie zrobiłem sobie 5000 masy. Po prostu nie wiedziałem, o co wchodzi w tej grze. Nie? Wszyscy grali w tą grę, a ja sobie 5000 masy zrobiłem i wszyscy mówili, co Janek, ale pros! A ja wiecie, ja nie wiedziałem, o co chodzi, nie? W tej grze. No po prostu fajnie jest, jak się tak leci i się zrobi parę tysięcy masy naraz, nie? Dobra, nie wiem, czy uda się dobić 10 tysięcy. Chciałbym chociaż 5 tysięcy, nie? Bo 5 tysięcy to też jest taka ładna liczba. Mój rekord w tej grze to jest 11 tysięcy. Tak wam powiem. Ciekawostka. Ale będzie wcinania potem. Montaż nie wiem, czy się wyrobi na 16. Generalnie filmy się przesyłają, zostałem na noc. Włączony telefon po prostu i się przesyłają. Nie wiem czemu, ale zawsze jak nagram odcinek, to czkawki dostaję. Może dlatego, że ja tak kłócam, żeby nagrać ten odcinek. Dobra, prawie już mamy 3000 masy, tak jak wtedy. Raz miałem właśnie 11 tysięcy i niestety pękłem. <laughs> Dobra. Kurczę, jeżeli chcecie na przykład, nie wiem, czy to się da z kimś grać. Na pewno się da z kimś grać, ale to nie wiadomo, na jaki serwer cię weźmie, nie? Jeżeli chcielibyście z kimś zobaczyć, z kimkolwiek, to możecie pisać. Nie, mamy 4000 prawie, jest! Może nam się uda dobić 5000 masy.
Chcecie poradnik na te schodki? Bo te schodki urozmaicają naszą mapę. <laughs> Co z tego, że w sumie urozmaicają, jak i tak ktoś nagle wejdzie, nie? A po prostu takie schodki to troszeczkę bardziej satysfakcjonują, bo to jest nudne, jak się tak cały czas robi. Musimy po prostu zdobyć, nie? Może mogę Slither.io nagrać, bo Slither.io to jest ta gra o wężach, nie? I tam się coś dzieje. Tam jest, no bardziej satysfakcjonująca jest ta gra, nie? Mnie jakoś nie satysfakcjonuje granie w tą grę. Po prostu jest to gra monotonna. 5000 mamy prawie, zobaczcie, 4428, jak coś to jest w... Jeszcze nie mamy, jeszcze nie mamy, jeszcze nie mamy, jeszcze może nie być. Jak coś to troszeczkę ten tytuł podciągnę, żeby było to 5000. Dobra, moi drodzy. 5500 masy na raz. Yo, 1000 na raz. Czujecie, jaki dobry jestem? To jest moja? Dobra. W ogóle w karcie mam swój kanał otwarty. Jak nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, bo warto, bo na 100 subskrypcji rozdam GTA na PlayStation 3. Będzie konkurs. Będę losował. Na żywo będę losował. Więc jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Najprawdopodobniej będzie to konkurs na Instagramie, więc link macie w opisie do mojego Instagrama. Jak zrobię dobry montaż, to pewnie wam dam na ekranie moją nazwę, że... No bo ja tam jest link do Google'owej strony, nie? A jak macie aplikację Instagram, to troszeczkę niewygodnie będzie, więc dam wam. Mamy 6000 masy, ponad 6000. W ogóle przepraszam, nie wiem, czy wy to słyszeliście. Mi budzik pikał, nie wiem czemu. Ale wiatr jest i mam wrażenie, że ktoś chodzi. A to wiatr. Dobra, moi drodzy. Bijamy masę. Miałem też pomysł, żeby nagrać Q&A dla was, ale... To nie. 7000 masy jest! To już jest dużo, nie? Jak na mnie to jest mega dużo. 7000 to jest coś. To jest coś. Dobra. To jest już na pewno ostatni raz, ponieważ odcinek taki swój normalny czas mam nagrany. Najprawdopodobniej chyba. Mam tak teraz pewnie z 12 minut, pewnie teraz ten film trwa. To jest taki mój ogólny czas, nie? Uki. Jakbym mówił jakieś głupoty, to przepraszam, jest pierwsza w nocy. <laughs> Mamy teraz problem z zasypianiem, nie wiem czemu. W sensie, no, późno zasypiam, nie?
Dobra. Usunąłem mnóstwo aplikacji też, bo miałem troszeczkę aplikacji w swoim telefonie. Usunąłem przez to, na przykład Among Us usunąłem. Among Us trzeba kiedyś na komputer zrobić. Chciałem też kupić Fall Guysy, bo Fall Guysy też z swoich czasów były popularne. Tam jest żółty, tu musimy uważać, bo zaraz mamy 10 tysięcy, zobaczcie, 9382, zaraz 10 tysięcy. Jak wbijemy 10 tysięcy, to będzie kozak. To będzie największy kozak, a jak nie, to troszeczkę się ten tytuł podciągnie. Zawsze marzyłem, żeby mieć taką dużą liczbę w tytule. <laughs> Dobra, tutaj od razu robimy takie zaokrąglenie, żeby nikt nas nie zjadł. Bo czasami jest tak, że się zrespią i cię od razu zabiją, nie? Mamy to prawie. Jest 10 106 masy. Jest, mamy dużo masy. My jesteśmy ogromni, potężni jesteśmy. Które mamy miejsce? Czwarte miejsce mamy. To co? No to robimy, dopóki się nie zabijemy, nie? Teraz będzie troszeczkę ciężko z tym zabiciem, ale zobaczcie, Papa T ma 61 tysięcy masy. Wow. To jest chyba największa ilość masy, jaką kiedykolwiek widziałem w tej grze. Naprawdę, wow. Jestem pod wrażeniem. Kurczę! Ej, miałem laga. Nie, miałem laga. Ej, nie. No dobrze, moi drodzy, no to tak, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że taki format odcinka wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej Slither.io, to zostawcie tutaj tak z 6 łapek w górę. 6 łapek w górę, bo mniej więcej tyle wbijacie pod każdym odcinkiem. Jeżeli wam się ten odcinek nie będzie podobał, to nie zostawiacie w ogóle łapki w górę. Jeżeli wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Dobra, nie będę już tutaj <laughs> watch time'u zmniejszać. Tutaj macie ten kanał, subskrybujcie go. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.